Obiecaliśmy Państwu wielki spektakl. Oto ten spektakl i jego ostatnia scena. Patryk Dudek, Greg Hancock, Piotr Protasiewicz, Chris Holder. Wyścig absolutnie o wszystko. Toruń, Zielona Góra decyduje. piętnaste ściganie, taśma w górę. Świetnie Greg Hancock. Hancock najlepszy na starcie. Holder po zewnętrznej, zaraz będzie koło niego. Holder z Hancockiem na dwóch pierwszych miejscach. Wmieszał się w to wszystko jeszcze Patryk Dudek. Na ile będzie stać tutaj Duzers? Ależ dwoi się, troi, wygina Holder, ale Duzers jest przed nim. Duzers jedzie o wszystko, a pamiętajmy, że z tyłu Protasiewicz, który także może wyczarować coś z niczego. Straszliwa walka między Holderem a Dudkiem. Protasiewicz bliżej, Duzers toczy tutaj bój niemiłosierny. Ogląda się Greg Hancock. Co robić? Pomagać czy uciekać? Cały czas wszyscy w kontakcie. Duzers już drugi przed Chrisem Holderem. Holder teraz krawężnik. Co za wyścig! Co za piętnasty bieg decydujący o wszystkim. Hancock nie jest jeszcze bezpieczny. Protasiewicz trzeci włącza się, a Dudek za chwilę może jeszcze łyknąć Grega Hancocka. Wpada na ostatnie miejsce Chris Holder. Ostatni łuk tego spektaklu decyduje o wszystkim. Hancock jedzie, Duzers w krawężnik. Zielona Góra, coś nieprawdopodobnego. Bastion Toruń pada po raz trzeci, ale w jaki sposób, w jakim stylu?
P G E Ekstraliga.
Nikt tutaj na Motoarenie nie wierzy w to, co się stało.
Najlepsza żużlowa liga świata.